Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Speed. Gramy sobie brązowy, 25 punktów. Tutaj widzę, właściciel konta coś grał. Od naszego ostatniego meczu Akali nic się praktycznie nie zmieniło. Niedługo, no sporo, 1300 IP, no to niedługo pewnie coś tu będzie nowego. Tak na razie idziemy tym, co mamy. Wyrównaliśmy winy z luzami. Nawet powiem, że mamy więcej winów niż luzów, więc ok. Brąz trójka, 25 punktów, czyli niedługo będziemy mieli brąz 2, brąz 1, silver, później się zobaczy. Może serię będę kontynuował w silverze, może zacznę od nowa od brązu. Zobaczymy. Pierwszy pik, cudownie wręcz. Ostatnio był prawie cały czas mid. Może coś teraz zmienię, zobaczę, jakie to jeszcze mam dokładnie postaci, bo nie pamiętam ich wszystkich. Więc no się zobaczy, co tutaj jest. Fuku. Dalej banuj. Może zrobię sobie tak, jak kiedyś zrobiłem, zamknę oczy i będę banował na ślepo. Ale to by mogło ich zirytować, więc nie wiem, czy tak robić. Nie no dobra, zbanuję coś normalnie. Niech będzie Kha'Zix. Co by tutaj dalej zrobić? Szczur Chomik X. Warwick. Nie wiem, nie wiem. Warwickiem może zagram na topie. Tak sobie myślę. Ale nie wiem. Za chwilę zobaczymy. Dalej w sumie nie będę przedłużał, zbanuję Shena. Nie rozumiem w ogóle tego banu. To był chyba ban na ślepo albo ban na szybko, jak wolicie. Nigdy w życiu bym czegoś takiego <laughs> normalnie nie zbanował. Ale zamyśliłem się o tym, co mówiłem i tak wyszło, że zbanowałem Shena. Jestem idiotą. Nie szkodzi. Ważne, żeby wygrać. Tak więc niech kończy ten swój ban. Strasznie długo mu to zajmuje. A to w sumie nic nie da, że zbanuję Nautilusa, czemu nie? To był również ślepy ban. W ogóle nie patrzę na to, co tu banuję. I mogę iść wszędzie, gdzie mi się tylko podoba. To jest całkiem spoko. A myślę nad tym, że on chce iść topa, tak?
Zaraz zobaczymy. A ja w tym czasie już wezmę tą Sorakę. Bo chcieliście Sorakę. Nagrałem, ale się nie nagrał dźwięk, więc nagram jeszcze raz. Albo zagram Soną. I'm mid. Wcześniej napisał. I'm mid. AP. Tak, dokładnie. Masterki na dziewiątce ustawiam zawsze. W sumie były dobre, mogły być. Tak, tak, tak. Czy ja chcę sobie coś takiego? Ja sobie napiszę. Tak. Co by tu wziąć dalej? To zwiększa mi damage, ale nie wiem, czy to w miniony zwiększa damage. Więc zaraz się przekonamy w sumie. Kurde, sam nie jestem pewien, jakie ustawić sobie masterisy na tą Sonę na midzie. Czy bonus hitów? Chyba nie. Też nie jest dobry. No mam dylemat. Także nie, sam nie wiem, co tu zrobić. Jeszcze mam chwilę czasu. Dobra. A, to muszę co. 28-2. Ofensywna Sona na midzie. Więc ogólnie to spoko. Co oni tam mają? Ashka, Rengar, Yasuo, Leona, Jayce. No to w sumie taki w miarę na mid, a u nas normalny team, a u nas dwa razy AD carry, dwa razy mid lane. No niech piknie junglera. Napiszę mu. Kurwa, weź junglera, ty idioto głupi. No dobra. Niech bierze sobie to. A my za chwilę widzimy się w grze w sumie. No, tak, nie będę już tu przedłużał, także zaraz widzimy się w grze. Okej, jesteśmy. Kod zaczął się już w sumie zaczął. No zaczął i kończy się ładować. 10 minut czekania. No cóż, bywa. U nich widzicie standardowy team, u nas bardzo dziwny. W ogóle nic się nie trzyma kupy. No ale cóż, gramy tak jak jest. Yasuo z barierą i pewnie będzie na midzie. A tymczasem zaczynamy. Sprawdzę sobie jeszcze ta LB ma AD 55, ja mam 55 również, tak więc myślę nad rozpoczęciem. Albo zacznę z Doran's Ringiem i ciężko mi będzie farmić, albo zacznę z Doran's Blade'em i będę brał 3 czwarte minionów.
I chyba nawet tak zacznę. Tak więc czekajcie. Zacznę sobie tak, tak. W ten sposób. Nastakuję sobie jeszcze Q, żeby mu tam szybko przewalić. Najwyżej kupię dwa Doran's Ringi lub coś takiego. Na początek AD się przyda. Zwłaszcza, że mamy jakiegoś idiotę, który też poszedł na mida, więc już w ogóle. Jeszcze go zmutuję. Nie wiem, czy mut działa na pingi. Chyba działa, bo przestał. Ok. Odmutuję. Może coś pisze ciekawego. Czemu by się nie pośmiać? Napiszę mu jeszcze look with farm. <laughs> Niech pisze, niech pisze. W ogóle mnie to nie rusza nic. Jest ta Sona spoko skin. Nie pamiętam, jak on się nazywał. Arcade, o, Arcade Sona. No. Kasielbe. Przy pierwszej lepszej okazji ją sprzedam po prostu, żeby ją zabili. Bo nie sądzę, żeby on tutaj jakoś wytrzymał sam ten Yasuo. Więc jungler przyjdzie i po prostu dam im zabić tą LB. No będzie z levelem w tył, zarówno jak ja, ale to nie szkodzi. Farmimy sobie minionki. Pewnie będzie chciała nam przeszkadzać, ale już widać, że jest słaba i jej to nie wychodzi. Już pewnie coś pisze. Niech pisze. Mamy o wiele lepsze hity, szybsze, większe, więcej robią damage'u, więc farmimy no całą linię, no nie, nie całą linię, większość. Report my team, czyli taka typowa gra na brązie, pełno trolli, idiotów i w ogóle reportów. No cóż, zdarza się. Co zrobisz? Nic nie zrobisz. A my farmimy dalej. A i chciałem w tego miniona uderzyć. Się nie udało. No jak widać, LB ma już aż jednego miniona. No to trochę mi smutno z tego powodu, że się udało sfarmić. No widać, idiota nie umie farmić, to psuje mi farmę. No ale co zrobię? Nic nie zrobię. Mogę sobie farmić. I nic więcej w sumie. No, LB będzie główne w tej grze, nie szkodzi. Ja będę robił za dwóch naszych miderów. Tak, niech bije tego miniona. Oj, to mi trochę nie wyszło. Dobra.
Ależ, ależ zagranie. Użyłbym W, ale nie chcę jej leczyć. Chcę, żeby w końcu umarła. Niech zdechnie na HIV, AIDS, raka i w ogóle. No trochę ciężko jest farmić z takim gównem przy mnie siedzącym. Ale co zrobię? Nic nie zrobię, powtórzę to już chyba siódmy raz w tym odcinku. A cóż, botlane dwóch AD carry zabijają nawet. Nawet im się udaje. No, jak mówiłem chyba, że ten Yasuo nie będzie miał życia, LB plus Sona. No, uleczę, bo muszę sam siebie uleczyć. Ona i tak użyła potkę, więc by się uleczyła. No i widać, idiota nie umie last hitować, tylko mi jeszcze psuje te last hity, bo mi Jezu dobija do 10 HP i nie udaje mi się ich już last hitować. Kurwa, co ja robię też. Noob my team. Taki typowy brąz piątka, który nie ma mózgu, nie potrafi nawet pisać po angielsku. No i niech siedzi w tym brązie. W sezonie drugim by nawet do brązu go nie dopuścili. By się nauczył. Głupi śmieć. Ale co, trzeba trochę ich powyzywać. Mocniej, słabiej, ale trzeba. Niech wiedzą, że nimi gardzę. I są ogólnie gównami dla mnie. No ale co zrobić? 3-1. Spoko. Nie mam co tu mówić, no. Nie będę jej wyzywał. To on robi za supporta w tej chwili i odpycha ode mnie Yasuo, żeby mnie nie mógł pokować ani nic, więc spoko. Straszy w sumie tego Yasuo. No od czasu do czasu mi jakiegoś miniona ukradnie. W większości tylko mi psuje te last hity. No ale... No jeszcze zaraz zginie. O, prawo. No i ma 6, ja mam 32. Tak więc widać przewagę. Doran's Blade jednak lepiej działa. O ty. Ty głupi śmieciu. Dobra. No. <laughs> Kurwa, jaki typowy idiota, nawet nie umie farmić. To już w ogóle. Dobra, niech żyje sobie. Zginiesz? Kurde. Mogła zginąć. Byłoby miło. Wtedy już bym w ogóle miał farmę dla siebie w ogóle. No, jungler Rengar, więc nie ma się co dziwić, że nie ma ganków. Co może zrobić Rengar? Nic nie może. Zwłaszcza na dwóch, na jednego, bo Yasuo cały czas jest na low HP, jest spychany. Więc już w ogóle nie ma szans. A tam botlane cały czas zabija dwóch AD carry, widzicie. Łamanie mety całkiem spoko. Za to nie ma ani reporta, ani bana, więc tym bardziej super.
Farmimy i w sumie zaraz będę wracał. On tutaj się robi agresywny. Niech się robi. A co? Sfarmierzę sobie te minionki i wrócę. Tego w sumie. LB już widać znudziło jej się. Albo nie. 6 minionów do 50 moich. Czyli typowy idiota. Nie umiejący nawet farmić, a dużo mówi, pisze. Czy ja chcę drugiego do rana? Chyba nie chcę. Będę składał sobie Atina. Tylko gdzie jest ten Atin? Tu jest. To zginął. Shutdown, więc pewnie ktoś z bota. Tak, Jinx. Jeszcze Tristana zabiła. Super, super. No, dobrze, niech wraca. 9 minionów ma Gówniks. Jedyny problem jest z tym, że kradnie mi strasznie dużo expa. O, dobre Q Yasuo, kurde. <laughs> A pierdolę. Co na top? Pierdol się. Tak ogólnie.
Perfect tempo.
Zdechnij na HIV, rak AIDS i w ogóle.
Accelerated movement confirmed.
Dobra, trochę go pobiję. On widać dostaje baty, no Sona poke z tego swego Q, leczenie. No jest OP. LB się chyba poddała i z tego co widzę siedzi na topie. No tak jest zawsze w sumie jak przychodzą na double mida. Nie potrafię farmić i na końcu są, nie wiem, 0-3, 20 minionów i nie mają farmy, ale on bije tej. Dobra, mamy go. No, trochę mnie zaskoczył ten jego damage. No ale... Kurde Rengar, jak ja nie lubię tych dżunglerów, jak wyskakują niewidzialny śmieć rudy mały. No i zabił mnie. Niestety. Jeszcze LB niech tak... Co za gówno. To jest flash jeszcze do niej. <laughs> Jest, już przyleźli na mida w czterech. Także ja idę sobie spokojnie bota. Dacie, idioci będą puszowali mida, więc niech sobie puszują. Lubią 9 minionów. No ja mam tylko 60 właśnie z powodu tego, że ten idiota ksumi te last hity. Ciężej mi się last hitowało.
Puszujcie. Ja sobie wezmę bota. Co ten składał? Athena, Lichbane, Rabadon, Deathfire. Może jakaś Zonia. Trochę defensywy. Jesteśmy soną, więc coś tam trochę się przyda. Kurde, dobra, dobijemy. Nie, nie dobijemy.
Enemy has been slain.
Dobra.
A sublime duet.
Ona nie żyje, więc w sumie jestem 1 na 1 z tą maską, tylko nie mam ulta. Ale mogę ją zrobić, tak mi się wydaje. Trafię? Nie, nie trafię z Q.
Accurate, like a metronome.
Szkoda. No i żyje. W sumie level i W mnie uratowało. Coś trochę krótki był ten stun od tej jaszki. Dziwne. Zazwyczaj trwają dłużej. Jeszcze potrzebuję 200 golda do Athena. Może do farmie po tym. Zaraz zobaczymy. Nie, znowu ty śmieciu. Umrzyj. Umrzyj. Kurde. Nie miałem many. Gdybym miał manę, to bym go zultował i by zginął. Dobra, przejdziemy w takim razie do Runs Plate. Zawsze jak zabiję kogoś i chcę sobie pofarmić, to przychodzi dżungler. Muszę się tego nauczyć, żeby tak nie robić, bo ja mam po prostu do tego pecha. I za każdym razem jak zabiję kogoś i chcę jeszcze dofarmić, nie wiem, 100 golda, 200, przychodzi mi dżungler lub ktokolwiek inny, no i kończy się to moją śmiercią, tak jak było na załączonym wideo przed chwilą, nagraniu. No i w sumie niedobrze, dobra. Oni teraz schodzą na bota z powrotem, także ja idę na topa, sobie jeszcze na mida, pofarmić sobie na midzie. I w sumie, no, reda bym mógł zrobić. Red na tą stronę by mi się przydał i nawet go sobie zrobię. Nie mam w ogóle farmy. Gra jest bardzo słaba, no. Z powodu tego, iż mam double mida, dwóch AD carry, którzy w ogóle nie siedzą na niej, tylko chodzą po midzie i po innych liniach, no to coś czuję, że to się nie będzie jakoś w miarę przyjemnie oglądało. Ale
Enemy has been slain. Killing spree.
co, główien w teamie się nie wybiera, no same się trafiają. Nic na to niestety nie poradzę. No i statystyki, no to jednak tylko Rengar coś ma, bo przychodzi na te dobicia. Tam udaje mu się. A tymczasem tu mam walkę z Yasuo.
Kurde, dostał pasyw starczą. No, nie mam jak na razie tego damage'u z samym Matinem. Muszę jeszcze coś dołożyć albo dobić levele, no ale trochę ciężko. Tak jak mówiłem, ze względu... O, jest! I oto ten frajer, który znowu mnie zabija. Jak on mnie wkurwia, to jest masakra. Mnie tak denerwuje. Trzeci raz mnie zabił i za każdym razem po walce. Typowe gówno, które nie gankuje, tylko przychodzi na zdobycie killa. Co zrobię? Nic nie zrobię. Może to w sumie ta Sona... Nie no, Sona byłby dobry pik, gdyby nie to, że ten idiota był na tym midzie ze mną.
With perfect
No i tak wyszło słabo. Teraz mój team jeszcze umiera. Nie wiem, zabije? Nie, nie zabije. Jace i ten Rengar. No ten Rengar denerwuje.
Like a metronome.
Wypieraj, wypieraj. Zostaw to. No. Zostaw to! Wyjdź stąd! Kurwa. Ten idiot.
A symphony of justice.
Wypieraj. Wypieraj. Zostaw to.
Has destroyed a turret.
Kurwa. Jebany rudy śmieć. Na pewno. Szmato, nie interesuje mnie, że jesteś AD carry czy jakimkolwiek innym gównem. To ja tu kieruję, więc zdezelowany idioto, wyjdź z tego mida.
Quarter time.
Szósty level LB. O, już ma 14 last hitów. Widać, poprawia się, poprawia.
Order through music.
Dobra, trochę się uleczył. Nie szkodzi. Też się uleczę. A co? Okej. Znowu ten! Wypieralaj. Wypieralaj ode mnie! Ty szmato głupia. Dobra. Jak on bije... Która się nafidował.
Accurate like a metronome.
Boże, to jest idiota z tej... Oni są jeszcze większymi. Czemu ja dałem jej to E? Kurde, czemu ja ją leczę i czemu ja biegnę w tą stronę? Co w ogóle robię?
An ally has been slain.
Tej. Dawaj go.
Blind duet.
Dawaj go, bij go. Bijej go. Albo nie. Nie, nie biegnę nawet tam.
Adagio. You have slain an enemy.
No nie, no nie, no jak mnie ten Rengar denerwuje, to jest masakra. Szmata zawsze przychodzi, jak mam low HP i mnie zabija. Dalej, Kayle, pokaż, co potrafisz. Ja pierdolę, fokus, dobry fokus.
Enemy killing spree.
Zero fokusu i chuj. Bić tego, kto podejdzie.
Killing spree.
O. Kurwa, co za gówna. LB03, 14 raz hitów, 6 level. Aż normalnie i zaklaszczę. Brawo, brawo. Naprawdę? Nawet tych dwóch ADK jakoś się wyrobiło na tym bocie.
With perfect tempo.
Ja mam strasznie ciężko przez tego idiotę właśnie. No i przez tego Rengara. Dżunglerzy w brązie widać mnie nie lubią bardzo. Zawsze, zawsze mnie zabijają.
Harmoniously.
Najpierw się puszcza Q, dopiero później się dorzuca E. Naucz się tego. Poćwicz, jak to się mówi. Dobra.
Accelerated movement. I concur.
Kurde, nie idzie tu nic farmić. O. Będę miał asystę chociaż.
An enemy has been slain.
Dobra. Nie udało się jeszcze tego dobić. Ale asysta starczy.
Quarter
Nie wiem, muszę iść po farmie, mam 96 last hitów. I nie mam nadal gdzie farmić, jest masakra, oni we czterech siedzą sobie na topie. Jak tam nikogo nie ma. Też dobrzy zawodnicy widać. Fajne dźwięki oddaje ta sona, jak bije. Tum, tum.
From my mind to yours.
Dobra. Farmimy tu Lich Bane, Rabadon, Deathfire i zabijamy wszystko. A co?
An enemy has been slain.
Mhm, ładnie.
Accelerated movement.
Idę tego Rengara trochę pozabijać, muszę go teraz ja pomęczyć.
Double kill.
Mhm.
Dominating.
Tak, Tristano, puść go.
Ally has been slain.
Kurwa. Biegnę tu, to się goni. Jezus, ty jesteś idiotą jednak.
You have slain an enemy.
Dobra. Jezus, jaka ta Tristana jest głupia, to masakra. Odepchnęła go od siebie, dopychając do mnie. No to już w ogóle
Shut down.
debil, którego poziomu nie da się aż określić.
An enemy has been slain.
4-4-1, 105 last hitów. Co za gówno, a nie mecz. No ale cóż, zdarzają się i takie.
A symphony of justice.
Wszystko wina LB. Zawsze trzeba na jakiegoś idiotę zwalić. No w tym przypadku to był prawdziwy idiota.
Adagio.
Teraz ją jeszcze trzeba tu zabić. O, znowu przyszedł. Kurwa. Pierdalej, głupi koci, szmato głupia ruda. Rengar z berserkami. Ja pierdolę. To coś wygrywa.
Nieważne. Niejasne, naprawdę. Szkoda słów. Ta.
The blind
Masz tyle damage'u, że wow.
Has been slain.
Ależ robisz damage. Patrz. Przeszkodzę. No czemu jej nie biłeś, tej? Co za głupi wrajd. Miał ją uderzyć, żeby przestała się wracać. Kurde.
Destroyed a turret.
Nie udało się. Dobra, bij go. Ja sobie po farmie.
Quarter time. An ally has been slain.
Dobra. Fidujcie Rengara jeszcze bardziej.
Slain.
Czemu nie? Niech nas zabija później dwa razy Q.
Accurate, like a metronome.
Jezu, jaka ta Leona jest słaba. Znaczy, zrzucę jej jeszcze spowolnienie i zabiję. Nie, kurde, wzięła akurat dwój i mniej z damage jej zrobiłem.
Has been slain.
Co za ward? Widzicie to? Ja pier... Dobra, nie. Co ja robię w tym meczu? Jeszcze lak. Co ja robię? Tej w ogóle to jest masakra.
Slain.
Dobra. Zmiażdżona Aszka.
With perfect tempo.
Aha, Rengar już nam zaraz wchodzi tam do bazy. Także trzeba cofnąć.
Slain.
Bo widać, Tristan jest idiotą i kupiła mobilitki.
Summoner.
Okej, nie mam pytań tak ogólnie. Aha, dobra, ktoś jeszcze spami. Pewnie mistrzu. Kurwa, przestań spamić. Albo error. Nie wiem.
Delicately.
Kurwa, spamią. Chuje rude. Ja tu chcę nagrać. Nie złapię go. Co on ma? Kurwa, ma to z prędkość z tego gówna.
Accelerate movement.
Nie złapię go. Nie ma chuja. Chociaż... No jest głupi też, widać to.
I
Ładnie. No nie, no nie, naprawdę. No naprawdę.
From my mind to yours.
O kur...
An ally has
Brawo. Grałeś talon na kurwie balon.
been spree. Executed.
Dobra, zacznę im pomagać jednak.
A sublime Ally.
Chyba nie, ją niech zabiją. Coś plecy. Aha, to jest Kayle. Okej. Jeszcze dawajcie tego. Slowuję go dalej. A, dobra. Co on zrobił? To jest ale debil tej. Biegnij. Nob Ashe. Tylko dlatego, że nie poszło i nie umarła z nimi, jest nobem.
Shall we resolve this business?
Ładnie. No to oni Rengara też zabili. O, to dobrze. To ładnie, ładnie. Dobra. Bierzemy sobie blue.
I concur.
Zaraz tu będzie koniec tej gry. Nieszczęsnej. Ale już robię damage. Widzicie, są na dwa itemy, a jakiś damage potrafi zrobić. Jakiś najwyższy to nie jest, ale zawsze coś. Dobra pozycja na ultimate. Dobra, jeszcze uratuję. Aha, ona ma ulta. Life protect me. Ok. Pchamy midem. Jeszcze raz poleczę trochę. No, mimo tej kuli u nogi w drużynie, czyli LB, udało nam się wygrać. Znaczy uda nam się za chwilę.
Destroyed
To super.
The fan sands.
Naprawdę. Report jeszcze Rengar. Rengar im robił tą grę od początku prawie do tej chwili. No niestety, alak. Niestety już mu się nie udaje. Jeszcze Ashkę. Zgiń od Reda, proszę cię, dziękuję. Tego to się trochę boję. Dobra. Jeszcze jest 9-4. Zaraz wam pokażę statystyki końcowe, chwilkę. Dobra, macie statystyki końcowe. No, słaby mecz, ale cóż. Trzymajcie się. Cześć, do następnego odcinka.